Boże, który jesteś miłością, który widzisz wszystko i znasz każde serce, przychodzę dziś do Ciebie tak, jak jestem. Nie udaję silnego, bo wiem, że tylko Ty jesteś moją siłą. Nie chowam moich łez, bo wiem, że Ty liczysz każdą z nich. Panie, proszę Cię, dotknij mnie dzisiaj. Wiem, że czasem idę drogą, na której nie widzę światła, że czasem w moim sercu jest cisza, a modlitwa wydaje się jak szept w pustce. Ale wierzę, że Ty słyszysz, nawet wtedy, gdy ja już przestaję mówić. Bo Ty jesteś Bogiem, który działa w ciszy, w ukryciu, w głębi duszy człowieka. Panie, proszę Cię, przyjdź tam, gdzie jest ból. Dotknij miejsc, których nikt nie widzi. Ulecz rany, które zadało życie, ludzie albo ja sam. Niech Twój Duch Święty zstąpi jak ogień, oczyszczający, przemieniający, napełniający pokojem. Boże, naucz mnie ufać, kiedy nie widzę odpowiedzi. Naucz mnie wierzyć, że nawet z tego, co trudne, Ty potrafisz wyprowadzić dobro. Daj mi serce pokorne, niezbuntowane, ale ufne. Serce, które nie tylko prosi, ale potrafi dziękować. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś ze mną tu i teraz. Za każdy oddech, który dajesz. Za to, że nie jestem sam w tym, co przeżywam. Za to, że nawet jeśli świat mnie nie rozumie, Ty rozumiesz wszystko. Proszę Cię, Boże, umocnij mnie w moich decyzjach. Daj mi mądrość, bym wiedział, kiedy działać, a kiedy po prostu zaufać. Niech Twoje słowo prowadzi mnie jak światło w ciemności. Niech każda moja myśl, każde słowo, każdy krok będzie przepełniony Twoją obecnością. Panie, oddaję Ci moje lęki, oddaję Ci niepewność o jutro. Ty wiesz, jak często próbuję sam coś naprawić, zamiast pozwolić Ci działać. Dlatego dzisiaj mówię: Boże, działaj teraz, nie po mojemu, po Twojemu, bo wiem, że Twoje drogi są doskonałe, a Twoje plany zawsze prowadzą do życia. Dziękuję Ci, że kochasz mnie mimo moich słabości, że widzisz we mnie dobro, nawet kiedy ja sam go nie widzę. Dziękuję za Twoje miłosierdzie, które nigdy się nie kończy, za każdy dzień, w którym mogę zaczynać od nowa. Boże, błogosław moją rodzinę, moich bliskich, tych, których kocham i tych, z którymi trudno mi się dogadać. Niech Twoja miłość przeniknie nasze relacje, nasze rozmowy, nasze domy. Niech tam, gdzie jest chaos, zapanuje pokój. Niech tam, gdzie jest zranienie, pojawi się przebaczenie. Niech tam, gdzie jest brak, przyjdzie Twoje błogosławieństwo.
Panie, błogosław też każdego, kto teraz modli się razem ze mną. Niech ta modlitwa dotknie serc. Niech przypomni każdemu, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Niech ta chwila będzie początkiem czegoś pięknego, spotkania z Tobą. Boże, działaj teraz. W moim życiu, w moim sercu, w moich myślach. Działaj tam, gdzie już dawno nic się nie zmieniało. Rozpal nadzieję tam, gdzie była ciemność. Niech Twoja moc objawi się w pełni. Ku Twojej chwale. Wierzę, że Ty możesz wszystko. Wierzę, że mnie słyszysz. Wierzę, że nie przypadkiem trwam teraz w tej modlitwie, bo to Ty mnie tu przyprowadziłeś. Boże, działaj teraz. Amen. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy Ci każdego dnia. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw subskrypcję, polubienie i komentarz. Dzięki temu kanał się rozwija i możemy razem docierać do kolejnych osób ze Słowem Bożym.